Dzień dobry, kochani. Dziś taki temat, czym się różni mądrość od inteligencji, bo bardzo często my, mówiąc do siebie, rozmawiając, używamy tak naprawdę zamiennie tych dwóch słów, a one znaczą zupełnie inny aspekt naszego funkcjonowania. I tak samo w psychologii, i tak samo w Biblii są to dwa różne zjawiska. Można być mądrym, nie będąc inteligentnym, i można być inteligentnym, nie będąc mądrym. Oczywiście układ inteligentny, mądry też funkcjonuje, ale warto to sobie rozróżnić, bo często mówimy sobie, że jesteśmy głupi, że świat nam udowadnia, że jesteśmy głupi. W domu słyszeliśmy za dzieciaka, że jesteśmy głupi i to tak z nami jest. To tak z nami funkcjonuje. My tym kłamstwem tak naprawdę się karmimy, bo nie spełniamy pewnych standardów, które w naszej głowie się roją. I dziś właśnie o tych standardach i o tym, czy na pewno to, co ja myślę i jak ja postrzegam swoje funkcjonowanie, czy swoje procesy myślowe, czy to na pewno jest to, o co chodzi Bogu i do czego ja tak naprawdę chcę dojść, czy dorównać. O, to myślę, że byłoby idealne słowo, bo jakoś mam wrażenie, że porównujemy się. Porównujemy się i niekoniecznie z sobą z wczoraj i to też sprawia, że nie jest nam po drodze czy dobrze, jeżeli tych dwóch słów nie rozumiemy w sposób pełny. Zmieniamy perspektywę, kochani. Inteligencja tak naprawdę w świecie psychologii, i tutaj się powołam na pana Wechsela z 58 roku, który uważa, że definicja inteligencji jest po prostu zdolnością do uczenia się, rozwiązywania problemów i adaptacji do nowych sytuacji. Mamy tak naprawdę różne typy inteligencji. Jest inteligencja logiczno-matematyczna, mierzona testami, jest inteligencja emocjonalna, czyli taka zdolność rozpoznawania i regulowania emocji swoich, ale też innych. Inteligencje są też wielorakie. Był taki pan, który uznał, że każda część naszego funkcjonowania ma odrębną inteligencję i da się to jakoś tam pomierzyć, bo mamy muzyczną, przestrzenną, interpersonalną, intrapersonalną. Wszystkie te inteligencje są w taki sposób mierzone czy porównywane, że w zależności od tego, jaką pulę ludzi przebadamy, no to taką mamy normę w tej statystyce i tej akurat konkretnej inteligencji.
To, co jest najważniejsze, to, że wysoka inteligencja, w którym zakresie by ona nie była, nie zawsze prowadzi do dobrych decyzji życiowych i można być naprawdę genialnym naukowcem i jednocześnie popełniać bardzo poważne błędy i moralne, i społeczne, i relacyjne. Więc inteligencja, nawet wysoka, nie chroni nas przed różnorakimi problemami tego świata w funkcjonowaniu. Czyli tak na nasze przekładając, można być inteligentnym, wysoko inteligentnym, a jednocześnie mieć poczucie, że jest się głupim, bo się podejmuje złe decyzje, bo się nie rozumie pewnych moralnych zastosowań. Więc jak widać, inteligencja nie chroni. <laughs> Patrząc na mądrość w psychologii, to według Baltesa i Staudingera to jest połączenie wiedzy o życiu, takiej refleksji moralnej właśnie. Jest to zdolność do patrzenia z różnych perspektyw i orientacji na dobro wspólne. Czyli takimi kluczowymi elementami mądrości poprzez pryzmat psychologii jest refleksyjność, myślenie w kategoriach długoterminowych konsekwencji. Mądrość daje nam ten kompas moralny, czyli działamy w oparciu o wartości, niekoniecznie o logikę. I to, co jeszcze jest w mądrości bardzo ważne, pokora poznawcza, czyli taka świadomość, samoświadomość, że mogę się mylić, że to, co wymyślę, to, co powiem, to, jaką decyzję podejmę, nie musi być tą najlepszą w danej sytuacji i okolicznościach. W Biblii mądrość daje Bóg. Można tu przytoczyć, bo Pan udziela mądrości, z ust Jego wiedza i rozum, z przysłów 2:6 czy 9:10. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana. Czyli mądrość nie tylko jest sprawą też umysłu, ale głównie i bardzo ważnym elementem mądrości, patrząc na Biblię, jest relacja z Bogiem. I nas, myślę, chrześcijan, to właśnie najbardziej powinno wzruszać i dotykać, że bez Boga nie ma mądrości w takim aspekcie. Apostoł Jakub w ogóle pisze, że mądrość z góry jest przede wszystkim czysta, potem skłonna do zgody, łagodna, uległa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców.
W Piśmie Świętym mądrość jest moralną i duchową zdolnością stosowania wiedzy we właściwy sposób. Inteligencja może pomóc osiągać cele, ale to mądrość decyduje, czy cel jest godny osiągnięcia. I myślę, że to jest właśnie ten najważniejszy element. Inteligencja może pomóc osiągać cel, ale to mądrość decyduje, czy cel jest godny osiągnięcia. I to jest najważniejsze, bo patrząc na różnicę, tak już w 4 punktach, tak to nazwijmy, to inteligencja to jest zdolność rozwiązywania problemów, ale to mądrość daje rozpoznanie, które problemy warto rozwiązywać. Inteligencja skupia się na skuteczności, ale to mądrość patrzy, czy to skupienie jest ok, bo skupia się na moralności i na wartościach. Inteligencja może być neutralna moralnie, a mądrość zawsze jest etyczna i zawsze etyczny kierunek działań nadaje. Inteligencja może rosnąć dzięki nauce, a mądrość wymaga doświadczenia, refleksji, postawy serca i relacji z Bogiem. I tak naprawdę ten element, że ja się czuję głupi, że ja nie wiem, że ja nie rozumiem, jest w nas tak naprawdę po to, żebyśmy szukali Boga, żebyśmy szukali tej Jego mądrości. Jest cała przecież Księga Mądrości. Warto ją przeczytać, jeśli jeszcze nie zagłębiliście lektury tej księgi. Po to, żeby wiedzieć, co Bóg już powiedział na temat moralności i mądrości, którą mogę od Niego usłyszeć w sposób najbardziej bezpośredni, poprzez Jego słowo. Bo nam się wydaje, że my nie mamy skąd brać, my byśmy chcieli tak z Nim rozmawiać. No tak, ale pierwszy krok do rozmowy z Bogiem, nie wiem czy najważniejszy, ale myślę, że taki pierwszy, który warto uskutecznić, to właśnie jest rozmowa z Bogiem poprzez Pismo Święte. Rozmowa z Bogiem poprzez właśnie lekturę Biblii, gdzie w Księdze Mądrości i w wielu innych fragmentach jest o tym, co Bóg uważa za mądre. Za mądre, czyli dzisiaj już wiemy, moralne i etycznie poprawne, pełne zgody i miłosierdzia.
I myślę, że zmiana tej perspektywy, że bojaźń Pana, to może jest to właśnie ten element, nie, że ktoś mi powiedział, że jestem głupi i się załamałem i to obniżyło moją samoocenę i teraz się borykam z jakimiś rzeczami psychicznymi i osobowościowymi, tylko może to poczucie, że jestem głupi, to jest właśnie ta pokora. Może to jest dobre. Może ja się nie powinienem tak przejmować, jak ktoś mówi, że jestem głupi. Tylko powinienem powiedzieć mu, wiesz co, masz rację. Łapię się na tym, że ja się mylę. Dzięki, że to zauważyłaś. Dzięki temu mogę się rozwijać. Tak naprawdę powiedzenie takiego stwierdzenia osobie, która próbuje nas obrazić, rozwala mu system dojeżdżania nas, tak? Taki system, który sobie przyjął, że będzie nas tym ranił. Jeżeli my w ogóle nie przyjmiemy tego jako zranienia, tylko w ogóle podziękujemy za to, że zwrócił uwagę na to, że możemy się mylić, to jesteśmy wygrani. Wygrani też dla nas samych, bo uświadomienie sobie tego, że ja mogę się mylić i jeżeli ja się przyznaję do tego, że się mylę i daję sobie tą wolność, że tylko Bóg jest nieomylny, to o ile łatwiej jest mi żyć, o ile łatwiej jest mi podejmować decyzje i o ile łatwiej jest mi brać za nie odpowiedzialność. Bo w momencie, kiedy ja jestem świadomy, że mogę powiedzieć na przykład okej, podjąłem złą decyzję, przepraszam, myślałem, że będzie dobra, mogę to naprawić. A co się dzieje, kiedy ja nie przyjmuję do wiadomości, że podjąłem złą decyzję, że coś komuś powiedziałem i to go zraniło? No generalnie żyję w kłamstwie i na pewno się niczego nie nauczę. I te wszystkie rzeczy, które świat nam podaje, oczywiście łatwiej będzie nam ich się nauczyć, jak będziemy mieć wysoką inteligencję. Ale już samo to, że są różne inteligencje, to może warto poszukać, którą mam wysoko. Bo na ogół jest tak, że którąś mam wysoko, a którąś mam niżej. Oczywiście ta szkolna, logiczno-matematyczna, też lingwistyczna, czy ta oparta na rozumowaniu logicznym, będzie się przydawać w szkole. I jeżeli mamy inne inteligencje, rodzaje inteligencji rozwinięte, to będziemy mieli poczucie krzywdy, że no, ja mam talent do rysowania, a każą mi pisać poematy, a nie malować obrazy. A ja mam talent do muzyki i tak naprawdę nikt na to nie patrzy, bo wszyscy chcą, żebym liczył słupki.
No i niestety tak wygląda szkoła, że jest promowana ta jeden na jeden rodzaj inteligencji na ogół. Ale to nie znaczy, że ja w dorosłym życiu nie mogę rozwijać swoich pasji, nie mogę iść za tym, co mnie pociąga. Pamiętajcie, że te wszystkie rodzaje inteligencji, tak to nazwijmy z psychologii, to są rodzaje talentów, które Bóg w nas wkłada i niektóre są policzalnie wyższe i to jest mój talent, który mam rozwijać, który mam się dzielić ze światem, który ma mi też przynosić dochód. I są ludzie, którzy na przykład pięknie śpiewają i nic z tym nie robią. Wydaje im się, że to żaden talent. A są ludzie, którzy chcieliby tworzyć muzykę, a nie umieją śpiewać. Chcieliby umieć zaśpiewać i nic. I nie są w stanie tego progu przekroczyć. Dlatego nie lekceważmy tego, w czym jesteśmy dobrzy. Nie lekceważmy tego, że w czymś jesteśmy słabsi. Bo może tak ma być. Bo może wpadlibyśmy w pychę i nie umielibyśmy sobie z tym poradzić już. A tak Bóg daje mądrość, jeżeli tylko o nią poprosimy, tak jest w Piśmie Świętym, proście o mądrość, a będzie wam dana. Bóg chce zsyłać na nas łaskę do mądrości, tego, żebyśmy żyli moralnie, wysyła tak nam Ducha Świętego i to wszystko ma działać. Więc bądźcie mądrzy, mądrze zarządzajcie swoją inteligencją, rozwijajcie te talenty i te inteligencje, które już macie jako talenty, ale też te, które nie są waszym konikiem, żeby właśnie się poszerzać, żeby zobaczyć, czy może to nie jest coś fajnego, bo można pośpiewać nie umiejąc śpiewać, bo się po prostu lubi. Niech wam Bóg błogosławi mądrością.